Razem z patchem 1.11.1 weszły do gry włoskie czołgi ciężkie. I ponieważ lubię sobie poekspić, to w najbliższym czasie będę wam przedstawiał wszystkie te czołgi po kolei z ich dokładnym opisem i z bitwami. Dzisiaj zaczynamy od P.88, czyli siódmotierowego czołgu ciężkiego. Jeżeli jesteście ciekawi, jak nim grać, jakie są jego mocne strony i na co uważać, to zapraszam was do materiału. Cześć, tutaj vdr, witam was w nowym odcinku na moim kanale i dzisiaj, jak już zapewne <laughs> zauważyliście po miniaturce czy po tytule tego filmu, omówimy sobie czołg siódmotierowy Carro P.88, czyli pierwszy z nowej linii włoskich czołgów ciężkich. Są to pojazdy, które zostały wprowadzone w najnowszym patchu. Stało się to wczoraj. Wczoraj sobie zainstalowałem ten patch i udało mi się troszkę tym czołgiem pograć, więc mogę coś na jego temat powiedzieć. Bitew rozegrałem 20 z tego co pamiętam. Tak jest. No teraz to ekspienie przebiega naprawdę szybko, zwłaszcza jeżeli używacie jeszcze dopałek, jeżeli używacie swoich rezerw osobistych do tego, żeby troszkę więcej tego doświadczenia zdobywać. 1600 średnich uszkodzeń. Nie jest to rewelacyjny wynik, przyznajmy. Natomiast czołg jest całkiem w porządku. Nie jest to jakaś rewelacja. Najważniejszą rzeczą, nad którą będziecie się musieli zastanowić, kiedy zaczniecie grać tym pojazdem, no to będzie wybór armaty. Z tego względu, że tutaj w tym czołgu są dwie armaty, których można tak naprawdę używać. Jak zobaczycie, ja tej armaty lepszej nie używałem. Lepszej, teoretycznie lepszej, zaraz powiemy sobie dlaczego teoretycznie lepszej, ponieważ według mnie ta stokowa sprawdza się chyba troszkę lepiej. Przynajmniej tak wygląda ze statystyk. To jest armata stokowa, ta po lewej stronie, a ta po prawej to jest armatka ulepszona. No i teraz jeżeli sobie spojrzymy, to obrażenia są takie same, dokładnie 240 uszkodzeń na strzał, 320 na burzakach. Penetracja, tutaj już jest różnica, 40 mm prawie na korzyść tej ulepszonej armaty, bo to jest 164 mm na podstawowej amunicji do 202 mm na podstawowej amunicji na tej lepszej, dalszej armacie. No i 198 mm na pociskach premium i 220. Tutaj szczególnie warto zwrócić uwagę, że używając amunicji premium na tej drugiej armacie będziemy mieli tylko 18 mm więcej penetracji, co przy dużo wyższych kosztach za tą amunicję, no trochę nie bardzo opłaca się pod względem ekonomicznym. Natomiast ponieważ mamy 202 mm penetracji, to raczej nie będziemy musieli tak dużo używać amunicji premium w porównaniu z tą armatą po lewej stronie. Czas przeładowania 9 sekund na tej dalszej armacie, na tej ulepszonej armacie i na podstawowej 7,2 sekundy. Oczywiście to się przekłada na DPM 400 punktów, czyli Czyli 20% różnicy. No i celność również słabsza na tym dziale ulepszonym o 0,02 i 0,3 czasu celowania. Amunicja jest dokładnie taka sama, czyli to jest pocisk przeciwpancerny i podkalibrowy na amunicji premium. No i tak naprawdę wszystko zależy od tego, jak wy do tego podejdziecie. Prawdę mówiąc, ta armata podstawowa, na której ja jeżdżę, sprawdza się zdecydowanie lepiej, jeżeli jesteście rzucani na swoje tiery, jeżeli walczycie z siódemkami, z szóstkami, jakąś niewielką liczbą ósemek, to wtedy ta armata sprawdza się fajnie, ponieważ ma dość wysoki DPM, a wcale nie trzeba aż tak często tej amunicji premium używać. Natomiast jeżeli zostaniemy rzuceni na ósemki albo jeszcze gorzej na dziewiątki, no to wtedy sytuacja się zmienia, bo amunicja premium na tym dziale będzie waszą amunicją standardową, można powiedzieć, bo 164 mm penetracji na nikim nie zrobi wrażenia. 198 też nie bardzo, jak tutaj czołgi nie są przebijane wtedy zupełnie przez nas z przodu. Natomiast no jeżeli będziemy mieli tą lepszą armatę, no to wtedy tej penetracji macie trochę więcej, natomiast macie to okupione przeładowaniem. No i niestety nie ma tutaj złotego środka. Albo jedna armata, albo druga. Zależy od losowania. Niestety nie możemy sobie dostosować armaty do tego, jakie losowanie będziemy mieli, bo tego nie znamy. Więc widzę tutaj dwie drogi i dwa sposoby grania tym pojazdem. Ja sobie wybrałem ten sposób z wyższym DPM-em. Według mnie on jest całkiem, całkiem niezły. Tak jak mówię, nadrabiam po prostu braki penetracji amunicją premium. Jeżeli nie chcecie tego robić, to na pewno bezpieczniejsze i bardziej ekonomiczne dla was będzie używanie tego drugiego działa, więc o tym warto wiedzieć. Celność tej armaty też nie zachwyca, natomiast z modułem ulepszone celowanie muszę przyznać, że strzela się z tym całkiem ok. Oczywiście potrafi rzucić jakimś kalafiorem totalnym, gdzie nie trafimy. Warto tym również nie strzelać zupełnie z jazdy. Kiedy ten pojazd się porusza, to sieje już naprawdę bardzo mocno. Natomiast jeżeli zatrzymacie się, troszkę przycelujecie i macie ten mechanizm ulepszonego celowania, to to działo potrafi trafiać całkiem nieźle. Dodatkowo mam tutaj założoną wentylację i dopychacz. Wiem, że niektórzy jeżdżą na ulepszonym obracaniu, które też troszkę zmniejsza rozrzut działa. Ja sobie zacząłem grać z tym ustawieniem od samego początku i go nie zmieniam. Te 20 bitew zagrałem właśnie w takim zestawie. Jestem dość zadowolony z tego, więc polecam wam spróbować przynajmniej sobie zagrać w ten sposób. Oczywiście każdy ma swoje preferencje, więc to, co zawsze też mówię, warto samemu troszkę eksperymentować i nie zawsze wierzyć innym, że ten akurat zestaw będzie dla was najlepszy. Nawet nie zawsze mnie wierzyć, tylko po prostu sprawdzić samemu. Załogę mam bardzo dobrze wyszkoloną, to jest załoga, którą wziąłem sobie z premki, czyli z Bizonte, przerzuciłem tutaj tych załogantów. Najważniejsza naprawa tak naprawdę do tego Brothers in Arms, czyli czyli braterstwo broni. Wszystko, co polepsza amunicję, ponieważ ten czołg dość mocno, jeżeli dostanie w kadłub, zbiera w magazyn amunicji i o tym warto pamiętać. Zdarzały mi się bitwy, gdzie dostawałem dwa strzały pod rząd w amunicję, no i było niewesoło. Co jeszcze? Zasięg widzenia oczywiście też warto, no żarówka, tego chyba nie muszę mówić, myślę, że już wszyscy <laughs> mają pojęcie o tym, że ta żarówka jest bardzo istotna. Wracając do statystyk tego pojazdu, 8 stopni opuszczenia działa na ulepszonej wieży. To jest ok, nie jest to rewelacja, ale pozwala tym czołgiem pobawić się tą wieżą, powychylać się gdzieś zza przeszkód, czy pograć na górki, więc o tym warto wiedzieć. Nie jest to raczej czołg do takiej gry face to face, tylko właśnie do jakiegoś zajmowania sobie miejsca na górkach. 1250 punktów wytrzymałości, w porządku, jak na siódmy tier jest ok, 100 mm pancerz kadłuba i wieży, ale do tego zaraz przejdziemy sobie na Tanks GG i sobie to tam omówimy. 650 koni moc silnika, 14,3 mocy na tonę. No i tutaj jest kiepsko, 35 km na godzinę. Czołg nie jeździ jakoś rewelacyjnie, jeździ tak typowo jak czołg ciężki na tym tierze, takie T29 na przykład jeździ bardzo podobnie do niego z tego, co pamiętam. Tygrys również, chociaż Tygrys może jest nawet trochę bardziej żwawy. Mam wrażenie, że się lepiej kręci przynajmniej. Da się tym dojechać, raczej flanki tym nie zmienicie, pod górki podjeżdża kiepsko, więc raczej taki pojazd statyczny, nie będziecie tym zasuwali po mapie nie wiadomo jak, ale nie ma też tragedii, no nie jest to coś w stylu na przykład Sturer Emila na siódmym tierze, który w ogóle nie jeździ. Da się tym normalnie grać. Kamuflaż bez znaczenia, pomijalny, 10% z jakąś tam niezłą załogą, to jest czołg ciężki, no i zasięg spotowania. Mamy tutaj 350 metrów zasięgu spotowania, niedużo. Możecie to dopakować sobie perkami z załogi, możecie dopakować sobie jedzeniem, tak jak ja tutaj to mam. Myślę, że wkładanie optyki w wyposażenie tego czołgu jest trochę bez sensu, bo nie jest to spotter i nie będzie to spotter w żadnym wypadku, jest to raczej czołg, który jedzie po prostu strzelać się z innymi ciężarami, no chyba że to są dziewiąte tiery, to wtedy musicie troszkę pokombinować, bo nie chcecie się raczej spotkać z czołgami pokroju T30, E75 albo na przykład jakimiś ruskimi ST1, dajmy na to. To nie są maszyny, z którymi chcielibyście walczyć face to face. Więc to mamy omówione. Myślę, że tyle, jeżeli chodzi o taką wstępną charakterystykę. Obejrzyjmy sobie teraz pancerz tego pojazdu, a potem przejdziemy po prostu do bitew. No to jesteśmy już na stronie Tanks GG i tutaj mamy cały model tego pojazdu, cały model kolizyjny, cały jego pancerz, no i możemy sobie zobaczyć, jak to wygląda. A nie wygląda to rewelacyjnie. Bierzemy pod uwagę to, że jest to ulepszona wieża. No i jak widzicie, tutaj jest dość zielono. 202 mm penetracji, to tutaj jest w porównaniu do właśnie takiej penetracji będzie pokazywany pancerz. No i jak widzicie, jeżeli spojrzymy na przednią płytę, to jest 160, 164, 170 mm.
Czyli być może będziemy w stanie odbić jakieś siódme tiery czołgów średnich, ewentualnie trochę szóstek. Natomiast reszta siódemek ciężkich, czy już nie mówię o wyższych tierach, będzie was bez problemu pruła. Dlatego, tak jak powiedziałem, ten czołg nie nadaje się totalnie do walki gdzieś w mieście, gdzieś face to face. Bardzo wredną rzeczą, którą tutaj można zauważyć, jest to, że ta dolna płyta jest tak pochylona, jest tak skoszona bardzo, że ona odbija pociski. I powiem wam, że ja się wczoraj na to też naciąłem kilka razy, że strzelałem do tych czołgów w tą dolną płytę i to było niemądre. Zdecydowanie lepiej strzelać tutaj w ten przód, 120 mm. Myślę, że nawet piątymi tierami można by to tutaj przebijać. Natomiast w dolną płytę pod żadnym pozorem nie, bardzo często rykoszetuje, bardzo często tam nie wchodzi, więc o tym warto wiedzieć. Nawet górna płyta będzie lepsza niż ten wąski pasek, który znajduje się na dole. Wieża. Wieża to jest to, czym możecie troszkę odbić, jakieś pociski zrykoszetować. Na jarzmie mamy 230, 260, 300 mm. Jeżeli ktoś będzie strzelał wam centralnie w jarzmo, to coś odbijecie. Tak samo tutaj te skosy są tak ukształtowane, że mogą pójść jakieś rykoszety. Natomiast jeśli widzicie wieżę tego czołgu, no to gdzieś tam na przykład pod jarzmo, delikatnie obok jarzma, tutaj jak sobie przełączymy wizualny tryb, no to widzicie, jak ta wieża jest zbudowana. Jeżeli będziecie w tą przednią płytę walili gdzieś tutaj albo w te skosy, w te trójkąty, to bez żadnego problemu będziecie ten czołg przebijali. Natomiast unikajcie strzelania w te dolne płyty, no i w te skosy, które są dość oczywiste, że one będą tutaj rykoszetowały. Czy można tym robić side scrapa? Można tym robić side scrapa, ale się nie powinno, z tego względu, że nawet jeżeli zrobimy sobie side scrapa, ja sobie tutaj wyceluję tą lufą jakoś. O, prosto w głowę sobie wycelujemy. Dobra, dajmy, załóżmy, że strzela tak, tak? I to jest 15 stopni, czyli to jest całkiem fajny side scrap, jak tutaj widzicie. Natomiast no, tutaj będą wchodziły pociski. Czy to wieżę, no bo to jest to samo, co powiedziałem wcześniej, czy nawet tutaj w ten trójkąt, który znajduje się nad gąsienicami, te pociski będą wchodziły. Można kogoś próbować prowokować, wystawiając sam tyłeczek, tylko troszkę. Może się zdarzyć, że tam pocisk się ześlizgnie, że was nie przebije, ale generalnie nie polecam próbowania side scrapa tym czołgiem, bo możecie się bardzo niemiło zaskoczyć i możecie to przepłacić dużą ilością punktów wytrzymałości straconej. Tak wygląda pancerz tego czołgu. No mówię, no czołg ciężki, który jest całkiem spoko na górkach, natomiast na płaskim raczej będzie problemem, chyba że ktoś niedoświadczony będzie do was strzelał i będzie walił w tą dolną płytę, no to będziecie mieli rykoszety, ale cały przód tego czołgu no jest raczej słaby. Wróćmy sobie teraz do garażu, a właściwie to nawet nie do garażu, tylko idźmy sobie do bitwy i zobaczmy go w praktyce, jak to wygląda w praktyce. No i znajdujemy się już w bitwie, mapa Paryż, jak widzicie losowanie bardzo ładne. Pokażę wam jedną bitwę z takim właśnie losowaniem na niższe tiery i jedną bitwę z losowaniem na tiery wyższe. Z tego co pamiętam, mam chyba dobrą powtórkę właśnie na ósemkach albo na dziewiątkach.
To, co powiedziałem na początku z tymi działami. Jeżeli macie takie losowanie, to ta armata, z którą ja tutaj jeżdżę, jest naprawdę fajna, ponieważ mamy dobre przeładowanie, szybko oddajemy strzały i pomimo tego, że to jest tylko 240 uszkodzeń, to jednak to potrafi zrobić robotę, bo po prostu macie bardzo wysoki DPM, a niedużo strzałów potrzebujecie, żeby niektóre czołgi tutaj zniszczyć. Natomiast jeżeli zostaniecie wylosowani na wyższe tiery, no to wtedy ta armata może <laughs> być pewnym problemem z tego względu, że po prostu będzie wam brakowało penetracji, więc musicie sami zdecydować, co jest dla was ważniejsze, co się dla was bardziej liczy. Na tej drugiej armacie mamy tylko 18 mm więcej penetracji, co też jest dość słabe. Trochę mi to przypomina sytuację polskich czołgów ciężkich, gdzie na ósemce tam jest 200 coś milimetrów, a 245 tylko na pociskach premium, gdzie też to 245 mm, jeżeli trafimy na dychy, bardzo często nie wystarcza. Ja sobie jadę tutaj agresywnie na dół. Tak naprawdę w tym momencie chcę zaatakować tą panterę, która jest na środku, bo spodziewam się, że ona nie będzie tutaj świadoma tego, że ktoś jej wyjeżdża na plecy. Jak najszybciej chciałem zjechać na dół, żeby nie zostać tam, gdzie został Tygrys 2. No i będę korzystał z tego, że ta pantera jest siódmym tierem, powinienem mieć całkiem dobry DPM. Ustawiam się lekko pod kątem, jak widzicie, po to, żeby prowokować do jakichś strzałów, które mogą się ześlizgnąć od boku. Jeżeli on będzie dobrze celował, no to oczywiście jest mnie w stanie za każdym razem przebić, ale to jego celowanie już wam mogę zdradzić, nie będzie aż takie dobre. O, właśnie w tym momencie odbił. Jeszcze cały czas jeżdżę za kosami, zobaczcie, prawo, lewo, prawo, lewo. Nie ustawiam się centralnie przodem do niego, żeby nie ułatwiać mu tutaj zadania. No i on jakieś tam pociski ode mnie odbił. Mógłbym je tak naprawdę ze 3-4 razy częściej więcej, o 3-4 razy więcej razy przebić i miałbym 600 HP mniej, byłbym już naprawdę na wykończeniu, a tak dzięki tej jeździe prawo-lewo udało się to całkiem fajnie zrobić. Gwardzista gdzieś znajduje się na środku, na schodach, na to muszę uważać. On mnie nie powinien zaświecić przez te krzaki, które znajdują się na samym środku, na skrzyżowaniu. Natomiast no, jeżeli się zaświecę, to będę miał problem. Wyjeżdżam pod KW3. KW3 nie spodziewa się tego, że ja tutaj się chyba pojawię, chociaż już odwrócił działo, no i <laughs> oczywiście wieża uszkodzona. Bardzo mocne trafienie. No, KW3 to jest właśnie to, co odróżnia KW3 od właśnie takiego włoskiego czołgu. No on bije po 400. Nie było to chyba zbyt mądre zachowanie, <laughs> jak mi się tak wydaje po czasie. Tutaj straciłem masę HP. Mogłem tak naprawdę w tym momencie zostać odparowany przez T34-85, ale zwróćcie uwagę na jedną sprawę. To działo jest naprawdę całkiem celne z tym modułem, <laughs> który wam powiedziałem, czyli z ulepszonym celowaniem. Myślę, że bez tego modułu połowa tych strzałów by nie wchodziła, bo ja ich nie docelowuję do końca, tylko skupiam troszkę i strzelam w momencie, kiedy uznaję, że już wystarczy. No i te strzały siadają. Nie jest to jakiś daleki dystans, żeby to miało jakieś straszne znaczenie.
Ale bez tego modułu myślę, że nie byłoby tak dobrze. Bardzo dużo czołgów tutaj z tej strony, Gwardzista widzę i Thunderbolt na północy, oni tam zaatakowali, no ale nie mam tam jak pomóc za bardzo. P43 bis też wystawiony, za chwilkę pewnie zostanie zniszczony, nie, on chyba ucieka sobie w tym momencie. No ja będę czekał na to, aż przyjedzie przeciwnik. Nie jestem w stanie wyjechać nigdzie, zostałem obity na maksa, jeszcze Challenger strzelił i ten Challenger w tym momencie spodziewam się, że jest gdzieś tutaj, z tego względu, no, że po prostu ten P43 nie mógł dostać od innego czołgu, dlatego zacząłem strzelać teraz przez krzaki. Warto wyciągać takie wnioski z tego, gdzie giną wasi sojusznicy. Jeżeli widzicie, że w takim dziwnym miejscu zginął, do którego można strzelić tylko z jednego kierunku, to znaczy, że gdzieś tam musi znajdować się przeciwnik. I udało się znaleźć tego Challengera, który go tam zaświecił. Prawdopodobnie Tygrys 2 znajdujący się za mną, który przejeżdża sobie przez wiadukt. No i dzięki temu Challenger jest zniszczony i mamy sprawę z głowy. Teraz czekam na Carro P88, który tutaj się pojawi za chwilkę zza rogu. Ustawiłem się za wrakiem, zrobiłem sobie taką zasłonkę, delikatnie wystawiłem swój bok, żeby mieć tylko przestrzał i będę liczył na to, że nawet jeżeli do mnie strzeli, to mnie nie przebije. On zaskoczony dostaje strzał w plecy, schowałem się szybko do wraku, skorygowałem delikatnie swoje ustawienie prawo-lewo, żeby nie wystawać za bardzo, no i udało się odbić. Więc tak jak widzicie, coś ten czołg potrafi czasem zrykoszetować. Nie liczyłbym na to zbyt często. Tutaj kolega strzela do mnie z APCR-ów, czyli tej penetracji ma przynajmniej 200 mm, o ile nie 220, bo trudno powiedzieć, które to jest działo. Trzeba byłoby to zobaczyć, jak wygląda ten czołg, jego model. No jeżeli się dobrze ustawicie, to ten czołg potrafi coś zrykoszetować, ale no nie jest to taka sytuacja jak chociażby w T29, gdzie wystawiacie tą wieżę i jesteście w miarę pewni, że nikt was nie przebije. Tutaj raczej jest to taki bonusik, jakiś taki, mały ukłon w stronę was ze strony RNG, niż to, że możecie po prostu wyjeżdżać i polegać na tym. Szybko policzyłem sobie czołgi w tym momencie. Taka sytuacja, gdzie tutaj mamy 3 czołgi zaświecone, na dole widzę, że są 4. Zostało nam 8 przeciwników, minus artyleria, czyli wszystkie czołgi są zaświecone. Też warto o tym wiedzieć, też warto o tym pamiętać, zwracać na to uwagę, bo to po prostu może wam pozwolić zadecydować, że gdzieś możecie przejechać, ponieważ wiem, że przeciwnicy są tutaj wszyscy nie są nigdzie pochowani, to mogę sobie przejechać. Nie jadę na ISA 6, nie jadę na V-kę, postanowiłem pomóc na północy, przejechać sobie tamtędy, bo uznałem, że to będzie najlepsze rozwiązanie. Będę w stanie zaskoczyć tego Thunderbolta i Gwardzista. No i chciałbym z nimi pomóc również z tego względu, że jeżeli oni za chwilkę zniszczą tego Oja, to zostaniemy zamknięci, za chwilkę będę musiał walczyć z czołgami, które przejadą z tyłu. Natomiast jeżeli je wyeliminuję, to powinienem mieć tutaj duże pole do popisu później. Bardzo ładne trafienie w Thunderbolt, on zostaje zniszczony.
Oczywiście sprawą problematyczną zostaje artyleria, która jeżeli mnie tylko zobaczy na tych schodach, a za chwilkę to będzie już widziała, już mnie widzi w tej chwili, no to zacznie do mnie celować, dlatego że ona raczej nie ma strzału na żaden inny czołg na tej mapie. O, ta mapa jest dość wredna pod tym względem. Na pewno nie ma wrzuty na południe. No i ten gwardzista. Szkoda, że ta artyleria nie zrobiła mu obrażeń, gdyby został na jeden strzał. O, a propos artylerii, no właśnie widzicie, że tutaj strzeliła do mnie. Gdyby ten gwardzista został na strzał, to może udałoby się go łatwo porobić, a tak zaczyna się robić problem. Zastanawiałem się, żeby wyjechać na środek, ale zobaczyłem, że IS-6 i VK jadą na środek, więc to jest raczej słaby pomysł. Postanowiłem zaryzykować walkę z tym gwardzistą i jego zaatakować. Widziałem przez moment, że się cofa, więc spodziewam się już tego, że wyjedzie z prawej strony. Widziałem, że podjechał do przodu, ale nie jechał gdzieś tam na kapa, tylko się cofnął, więc z tej strony się go spodziewam. No i próbuję zająć jakąś taką lepszą pozycję, żeby być schowany odrobinę, chociaż żeby móc po strzale się schować, no ale niestety nie udało się. Gwardzista jest, może nie jest jakąś wyścigówką, ale jest czołgiem dość szybkim, zaskoczył mnie, wyjechał i zostałem zniszczony. Jeszcze jeden strzał oddałem z takiego auto-aima, udało mi się go trafić. 3900 obrażeń zadanych w tej bitwie, jak widzieliście, czyli naprawdę świetny wynik, głównie zrobiony właśnie dzięki temu, że mam taki wysoki DPM. No i bitwa M-kowa. Bitwa M-kowa to była chyba moja druga bitwa, którą zagrałem tym pojazdem, albo trzecia, coś takiego. Po tej bitwie przekonałem się do tego, że tak, to jest to działo, którego będę chciał używać. I tym działem rozegrałem no, te 20 bitew, o których mówiłem na początku tego filmu. Nie będziemy sobie tego chyba do końca oglądali, bo tutaj się nic ciekawego nie wydarzy. Przejdźmy sobie po prostu do kolejnej bitwy, w której zobaczycie, jak ten czołg spisuje się na troszkę wyższych tierach. No już znajdujemy się na mapie Rzeka Perłowa, mapa, która powróciła jakiś czas temu do gry, była kiedyś dawno obecna, potem ją zabrali, ale wróciła w odmienionej formie, całkiem przyjemna. Muszę powiedzieć, że ta mapa sprawdza się całkiem nieźle w Wociku, ale wracając do P.88, którego tutaj jest aż za dużo, bo po 6 czołgów z każdej strony w obu drużynach, czyli 12 pojazdów. Mamy tutaj troszkę inne losowanie, jak widzicie. Jest 5 ósemek i same siódemki, nie ma takich typowych chłopców do bicia, czyli szóstek, więc będzie troszkę trudniej. Jadę sobie na północ, na ten przepychacz tak zwany, tam gdzie czołgi jeżdżą przeważnie, które mają po pierwsze dobry pancerz wieży, dobre opuszczenie działa, czołgi ciężkie bardzo często, no i tam sobie właśnie pojedziemy i tam spróbujemy postrzelać. Załadowałem sobie amunicję premium tym razem od razu od początku, z tego względu, że spodziewam się tam kogoś grającego na wieżę, na przykład 703 2 albo ISA 2-2 grającego na wieżę. Za chwilkę to się wszystko okaże. Jak widzicie, czołg jeździ całkiem przyzwoicie, tak jak mówiłem, nie jest to wyścigówka, natomiast te 35 km na godzinę jest w stanie rozwinąć, czyli jeżeli nie macie dużo podjazdów, nie podjeżdżacie dużo pod górki, to przemieszczacie się całkiem ok.
Zajmę sobie tutaj po lewej stronie za chwilkę miejsce, wjadę na górkę i będę próbował grać na opuszczenie działa, czyli to, co ten pojazd powinien robić przede wszystkim, bo to jest jego domena i to jest najlepsza sytuacja dla niego. Może wtedy skorzystać ze swojego dobrego opuszczenia działa. Natomiast no nie ma niestety, nie ma takiej nieprzebijalnej wieży, on będzie w tą wieżę czasem dostawał, warto nią troszkę czasem poruszać, przód, tył, góra, dół. Chociaż wieżą nie można, działem właściwie, żeby ewentualnie zasłonić sobie tutaj strzały. Ja od razu odwracam w lewą stronę tutaj działo, natomiast ten T29 nie został przebity. Cofam się, no i mamy ISA 2.2, który wyjeżdża sobie, a obok niego również P44, który rykoszetuje strzał. I to jest taka sytuacja, do której powinniście doprowadzać tym czołgiem, czyli gracie sobie na wieżę, celujecie sobie, wychylacie się, strzelacie i chowacie się na te kilka sekund przeładowania. DPM jest całkiem wysoki, nawet z niektórymi ósemkami możecie rywalizować pod względem szybkości zadawanych uszkodzeń, więc o tym warto pamiętać. Tutaj będę próbował złapać tego ISA 2.2 na gąskę, to się niestety nie udało. Wiedziałem, że mogę otrzymać obrażenia i sobie to wkalkulowałem, no ale najgorsze jest w tym wszystkim to, że nie udało się go na tą gęś złapać. Moja drużynka pcha sobie z prawej strony. Zobaczymy, jaka będzie ósemka. Słyszałem o niej bardzo dobre opinie, więc liczę na to, że ósemka będzie przyjemna. Zostało mi bodajże 5000 HP, XP do zdobycia, 5000 doświadczenia, żeby przejść na ósemkę, czyli niedługo pewnie ją zagram. Jeżeli chcielibyście zobaczyć, jak gram tymi Włochami, to zapraszam was na streamy w poniedziałki, środy, w piątki, w weekendy po godzinie 18 na Twitchu. Link znajduje się w opisie tego filmu. A my wracając do bitwy, ponieważ tutaj się dużo nie dzieje, ja się tak wychylam, cały czas kombinuję. Nie mogę sobie pozwolić na bardzo agresywną grę z tego względu, że po prostu ten IS-2-2 czeka tylko, aż wyjadę na płaski teren, na tyle daleko, że będzie mógł wyjechać i sprzedać mi dwie pestki, a ja nie zdążę się schować. Teraz widzę, że już moja drużyna zamyka przeciwnika od pleców, więc wyjeżdżam sobie bardziej agresywnie. Mają już tyle czołgów, które mogą strzelać, że po prostu liczę na to, że nie będą się na mnie fokusowali jakoś strasznie, dlatego wyjechałem agresywniej. Gdyby nie ten p88, który tutaj przyjechał przede mną, no to dalej bym sobie grał na górce, a tak podjeżdżamy, robimy dożynki tak zwane, wykańczamy czołgi i za chwilkę będzie trzeba wracać do bazy. Jeszcze szybki strzał z auto aima, jeszcze Burask i tutaj przeładowuję sobie na pociski burzące. Warto zwrócić na to uwagę, Burask jest naprawdę słabo opancerzonym czołgiem, no ale ja go trafiłem w gąsienicę bez przebicia, jeszcze go tutaj doramujemy w tym momencie. Szkoda troszkę, że nie było tych uszkodzeń pełnych, że nie udało się przebić bocznego pancerza tego pojazdu. Wydaje mi się, że trafiłem go po prostu w gąsienicę i dlatego to nie weszło. No i wracamy się teraz do bazy. 703 wersja 2 Progetto 46 P88 i Tygrys 1 gdzieś tam prawdopodobnie również z nimi jadący w stronę naszej bazy, więc zawsze to, co powtarzam, w takiej sytuacji, jeżeli chcecie robić dobre wyniki, jeżeli chcecie wygrywać bitwy i robić damage łatwy, to warto wrócić do bazy, bo jeżdżenie do bazy przeciwnika w momencie, kiedy gdzieś tam jest S1 ukampiona, może się skończyć dla was źle, a tak to wiecie przynajmniej, gdzie jest przeciwnik, możecie się na niego przygotować, możecie ustawić. Obrona bazy w 90% przypadków jest dużo lepszą decyzją niż wjeżdżanie w kapa przeciwnika. Więc wyjeżdżamy, Tygrys 1 700 HP i gdzieś tam z tyłu Progetto również stojące, o jest, w tym momencie się zaświecił, więc ja sobie skupię. Warto zwrócić jeszcze jedną rzecz, o której nie powiedziałem, czyli na jedną rzecz, czyli prędkość pocisków. Te pociski są naprawdę wolne. 774 metry na sekundę. Przy amunicji premium to jest 1056, czyli już trochę lepiej, ale jeżeli będziecie z daleka strzelali tym działem przynajmniej, no to te pociski nie będą za szybko leciały. Miałem bitwy na Malinówce, miałem bitwy na Prochorówce. Tam nawet jeżeli nie macie problemu z samą penetracją, bo na przykład trafiliście na siódme, szóste tiery i tej penetracji 164 mm by wam wystarczyło, to jednak ta parabola lotu pocisku przy tej małej prędkości plus dodatkowo prędkość tego pocisku powoduje, że dużo łatwiej strzelać pociskami podkalibrowymi. Łatwiej jest po prostu trafiać czołgi, które są daleko, jeżeli macie takie dalekie przestrzały. Oczywiście to kosztuje, więc warto o tym pamiętać. Natomiast jest po prostu łatwiej strzelać, więc też warto o tym wspomnieć, że ta prędkość podstawowego pocisku nie jest jakaś rewelacyjna. Będę próbował teraz wysnajpić tego Progetto, bo on się tak schował bezczelnie za tym wrakiem, nie wiadomo na co licząc. Więc chcę go tutaj jakoś skasować, natomiast on się cały czas dobrze dość chowa. No niedużo brakuje tej armacie, żeby trafiła, ale jednak nie. No ale za chwilkę, co się odwlecze, to nie uciecze, za chwilkę będzie skończony ten Progetto i bitwa będzie wygrana. Chyba go trafię teraz, tak z tego co pamiętam, z powtórki, tak jest, zostaje Progetto zniszczony, więc 5 fragów zrobione, baza zdekapowana, 2300 uszkodzeń. Można było pewnie zrobić troszkę więcej uszkodzeń, ale musiałem troszkę bardziej defensywnie zagrać sobie na tym przepychaczu, z tego względu, że dwulówka mnie szachowała, trzymała mnie cały czas tutaj w miejscu, w którym mogłem ewentualnie zebrać, gdybym za daleko wyjechał, więc wolałem tego nie ryzykować i poczekać sobie po prostu, żeby potem nastrzelać obrażenia. Udało się, bitwa całkiem niezła. Podsumowując, a propos całego tego czołgu, według mnie jest to maszyna w porządku, nie jest to żadna rewelacja, nie jest to czołg, który będziecie pamiętali latami, nie jest to czołg, który zostawicie sobie w garażu, który będziecie polecali komuś, natomiast jest to całkiem przyzwoity czołg, ciężki, z niezłym DPM-em na tym mniejszym dziale, na tym pierwszym dziale, podstawowym dziale.
Ma swoje pewne plusy, czyli ten wysoki DPM i niezłe opuszczenie działa. Natomiast no nie jest to żadna rewelacja. Spisuje się ok, raczej przejść i zapomnieć, ale bez jakiegoś strasznego bólu, bez jakiegoś darcia szat, że trzeba tym cholerstwem grać. Według mnie jest to czołg całkiem przyjemny i liczę na to, że ósemka będzie jeszcze lepsza i będzie mi się nią nieźle grało. Jeżeli chcecie zobaczyć filmy o kolejnych włoskich czołgach na moim kanale, to zostawcie sobie suba, będziecie informowani o tych filmach, bo one będą się w najbliższych dniach pojawiały. Będą się pojawiały w trakcie, nie w trakcie, jak to powinienem powiedzieć, będą się pojawiały w procesie mojego ekspienia tej linii, ponieważ ja nie przeskakuję tej linii, ekspię ją sobie normalnie, gram tymi czołgami, chcę o nich wyrobić sobie jakieś zdanie, chcę o nich się czegoś dowiedzieć, żeby wam przekazać tą wiedzę, więc jeżeli chcecie skorzystać z tego, to zostawcie sobie suba, filmy o ósemce, dziewiątce i o dyszce będą w najbliższych dniach u mnie na kanale, a tymczasem do zobaczenia, trzymajcie się, dobranoc, albo do widzenia, nieważne, hej.